cztery.
I jeszcze smogowy problem, miejscami gigantyczny, ale są też miasta lub miasteczka, z których działań warto czerpać, bo z zanieczyszczeniem powietrza radzą sobie świetnie, oddychają czyściej. Jakie działania podjęli? Wymiana kopciuchów to tylko pierwszy krok, krok ku zdrowiu, bo przez smog cierpi cały organizm. Maciej Zalewski.
Mimo tego, że wiosna za pasem, sezon grzewczy trwa, a razem z nim smog, ale nie wszędzie.
I właśnie ten piec został pocięty na fragmenty. I jest tutaj jego fragment. I jest to skawiński antykopciuch.
Smog zawsze był i nie uda się tego zrobić. No tymczasem pokazaliśmy, że odważne decyzje procentują i nam się to udało.
Rybnik i podkrakowska Skawina, które dzieli blisko sto kilometrów odległości, łączy walka ze smogiem. Wszystko wymagało mnóstwa energii, edukacji, wymiany pieców i czasu, ale są efekty.
A dziś one bardzo jasno pokazują, jaką drogę przeszliśmy. Zanieczyszczenie pyłem P M dziesięć za ubiegły rok to jest dziewięć dni. W poprzednich latach, na przykład w roku, kiedy była wprowadzana uchwała antysmogowa, to było ponad dziewięćdziesiąt dni, a jeszcze wcześniej sto trzydzieści cztery dni.
W rekordowym roku sto sześćdziesiąt, czyli ponad połowę dni w roku była, była dniami z przekroczeniem tych norm jakości powietrza. Dzisiaj możemy powiedzieć, że jest duży sukces, bo za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok mamy tylko szesnaście dni.
Na smogowej mapie Polski takie miejsca jak Skawina i Rybnik są jednak wyjątkiem. Zanieczyszczone powietrze nadal smrodzi i dusi, a jego wpływ na zdrowie każdego jest faktem.
Cierpi cały organizm, zarówno układ oddechowy, układ krążenia, narządy miąższowe. Co więcej, nasze mózgi starzeją się dwa razy szybciej, jeżeli oddychamy zanieczyszczonym powietrzem.
Te i inne mało pozytywne wiadomości można znaleźć w najnowszej publikacji Polskiego Alarmu Smogowego o wpływie zanieczyszczonego powietrza na zdrowie.
Jeśli my mamy jakieś przewlekłe choroby, to ten czynnik zaostrza te choroby. Na przykład mamy astmę alergiczną, a z powodu ekspozycji na smog mamy zaostrzenie astmy czy przewlekłej obturacyjnej choroby płuc.
Okazuje się, że jakość powietrza to nie tylko oddychanie, nie tylko choroby układu sercowo-naczyniowego, ale również pojawiły się publikacje o tym, że to może mieć wpływ na choroby neurodegeneracyjne, czyli choroby związane z mózgiem.
I tak pyły P M dziesięć, czyli większe cząsteczki, trafiają głównie do gardła, krtani i tchawicy, lecz pyłki P M dwa i pół są o wiele mniejsze i potrafią dotrzeć o wiele dalej. Pęcherzyki płucne, krwioobieg i organy wewnętrzne. Ten zmasowany atak niesie za sobą śmiertelne konsekwencje.
To jest pomiędzy czterdzieści a pięćdziesiąt tysięcy przedwczesnych zgonów. Yy, przypominam, że palenie tytoniu, czyli główny killer na świecie, to jest w Polsce siedemdziesiąt tysięcy zgonów. Czyli proszę zobaczyć, ta różnica już nie jest tak duża, jakby nam się mogło wydawać.
W samej Polsce dwa miliony osób cierpi na astmę, a to jest jedna z chorób wywoływanych e, lub pogarszanych jakością powietrza, więc mówimy naprawdę o dużej grupie osób. Dwa miliony osób to jest w zasadzie Warszawa.
Kochani,
Musimy się odsmożyć.
Smog nie może nam się piętrzyć i mnożyć.
Płuc nam zaszarzyć i smołą obłożyć.
Fundacja ClientEarth Prawnicy dla Ziemi przypomina, że w najbliższym czasie Europarlament będzie decydować o zaostrzeniu norm powietrza, aby ze smogiem walczyć.
Przede wszystkim chodzi o to, żeby w takich dłuższych okresach to powietrze, te normy jakości spędzały, spełniały pewną, pewną średnią, czyli żeby one były nawet kilkukrotnie ostrzejsze niż mamy obecnie.
Żeby sprostać normom, będzie potrzebna dalsza wymiana kopciuchów.
W ciągu ostatnich pięciu, sześciu, może siedmiu lat ten milion kopciuchów w Polsce udało się zlikwidować. My, Polacy, wymieniliśmy sobie milion źródeł ciepła i to jest dobra wiadomość. Zła jest taka, że zostało dwa miliony siedemset tysięcy sztuk jeszcze.
Oddychanie pełną piersią jest już na horyzoncie, ale na razie przysłania go smog.